Dzisiaj nasza ekipa wakacji z Konfederacją poszerzyła się o nowego posła. Miał być wczoraj, tylko podobno mu zaglądali do kufrów, do waliz, szukali tego socjalizmu, nie znaleźli. Konrad Berkowicz!
Państwo, tutaj Dobromir Sośnierz powiedział o tym, ile nas kosztują różne rzeczy i rzeczywiście wszystko, co mamy niby za darmo, to mamy z naszych podatków, a ludzie w Polsce niestety nie zdają sobie jeszcze sprawy, ile tych podatków płacimy, bo to jest poukrywane na różnych etapach, a okazuje się, jak się to dobrze policzy, że ponad połowę naszych wypracowanych pieniędzy zabiera państwo na te wszystkie rzeczy. Jak ktoś pracuje na umowę o pracę, to żeby zarobić 2800, wypracować musi tak naprawdę 4800, bo 2000 idzie od razu w podatkach. Sprawdźcie sobie w kalkulatorze podatkowym, w Google'ach wystarczy wpisać. Tam jest, proszę się nie zdać zwieść tą pensją brutto, bo jest tak zwana pensja super brutto, to znaczy poza kosztami, podatkiem od pracownika są jeszcze podatki pracodawcy, to się nazywa, ale pracodawca płaci je z pensji pracownika. Więc rzeczywiście prawie połowa naszej pensji od razu idzie w opodatkowaniu pracy. Bierzemy te 2800, idziemy do sklepu, tam w każdym produkcie średnio 16% jest VAT. W każdym sklepie płacimy 16% znowu. Jak Państwo tu jechali nad morze, to jak tankowaliście samochód, to w benzynie większość to jest akcyza. Przecież podczas epidemii na początku baryłka ropy kosztowała ujemną kwotę, a my nadal płaciliśmy kilka złotych na stacjach benzynowych, bo płaciliśmy tylko podatki. Tylko podatki, nie za tę ropę. Tak wygląda opodatkowanie. I ktoś by mógł powiedzieć, no dobrze, płacimy ogromne podatki, ale za to państwo nam finansuje to wszystko, więc w czym problem, prawda? Prawda? Otóż problem polega na tym, że jak mówił noblista w dziedzinie ekonomii Milton Friedman, są cztery sposoby wydawania pieniędzy. Pierwszy sposób to jest taki, że wydaję swoje pieniądze na swoje potrzeby. I to jest najlepszy sposób, bo ja swoje pieniądze oszczędnie wydaję, bo je zarobiłem ciężką pracą. I na swoje potrzeby, czyli celowo, ja sam najlepiej wiem, czego potrzebuję, prawda? Drugi sposób to jest wydaję nie swoje pieniądze na swoje potrzeby. Na przykład jak dam żonie kartę, prawda, żeby sobie poszła na zakupy, no to wydaję celowo to, na co potrzebuję, ale bardzo dużo, bo nie jej pieniądze, <laughs> więc sobie wyda. Nie? I trzeci sposób wydawania pieniędzy, wydawanie swoich pieniędzy na nie swoje potrzeby. A więc znowu oszczędnie, bo to są moje pieniądze, ale nigdy dobrze nie znam czyichś potrzeb, tak jak swoich. Na przykład sytuacja kupowania prezentu często kończy się tym, że chcemy swojemu przyjacielowi na przykład kupić dobry prezent, ale nigdy nie znajemy dobrze jego potrzeb i on dostaje coś, czego tak naprawdę nie potrzebuje. Każdy na pewno dostał kiedyś prezent, który nie do końca jest trafiony. Liczy się intencja, prawda? Janusz Korwin-Mikke dostał na przykład kiedyś krawat w prezencie. Taki przykład. I czwarty sposób wydawania pieniędzy, najgorszy z tych sposobów, to i wydawanie nie swoich pieniędzy na nie swoje potrzeby. A więc nieoszczędnie, rozrzutnie, bo to nie moje pieniądze i niecelowo.
I kto wydaje w ten czwarty sposób pieniądze? Systemowo, siłą rzeczy, choćby chciał dobrze, urzędnicy i politycy. Oni wydają pieniądze z budżetu, z podatków, a nie swoje, na czyjeś potrzeby. To jest najgorszy sposób wydawania pieniędzy i dlatego im więcej państwo wydaje pieniędzy z budżetu, tym gorzej dla nas. Dlatego my mówimy, to dobrze, żeby państwo miało jak najmniej pieniędzy w budżecie, bo wtedy my będziemy mieli więcej w kieszeniach i wydamy te pieniądze efektywnie. Dlatego życzę państwu, co może brzmieć kontrowersyjnie, żeby nasze państwo miało jak najmniej pieniędzy tylko na konieczne rzeczy, a wtedy my będziemy mieli tych pieniędzy więcej w portfelach. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.